Tomi Cafe, oficjalny partner telewizji klubowej.
Ale przechodzimy do tak naprawdę kwiatuszków. Według moich obliczeń, jeżeli oni po przerwie nie strzelą drugiej bramki, to bardzo trudno im będzie strzelić trzecią.
Inwestowanie i sponsoring Podbeskidzia to już nie tylko pasja, ale też inwestowanie w dobry produkt marketingowy, który sprzedaje się coraz lepiej. I promocja waszych firm dzięki wspieraniu Podbeskidzia naprawdę ma sens.
29 jak siekniecie Wigry, to oni zawsze będą mogli wykasować, że takiego dnia nie ma. Wszystkiego dobrego. Boguś!
Urodziny obchodził nasz sponsor, współwłaściciel, prezes Edward Długosz. Proszę Państwa, mamy dla niego prezent, zapraszamy.
Mając takich zawodników, sztab szkoleniowy, takich pracowników w klubie i sponsorów, a przede wszystkim pana prezydenta, możemy być spokojni o przyszłość Podbeskidzia. Bardzo serdecznie dziękuję za tą niespodziankę.